Hej, hej, z tej strony Hikatulek. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecraft. Robimy planetę Azibongów. Ze mną jest Michał.
Hejo!
Hejo, hejo, wjeżdża 3 ma 0 elo. Kiedy tam będzie moja nuta? Istnieje 3000 rodzajów tropikalnych ryb. Duża. Zaraz. <gasps> Masz już odblokowanego Minecrafta. Jak?
Normalnie.
Mama?
Tak.
Jesteśmy na śnieżnym... Ale ty masz włączyć YouTube'a, a ja zbuduję.
Magic.
A nie dołączyć do mnie. Dobra.
Przygotuj sobie na pewno obsydian, bloki slime'ów i blok z jakiegoś żeby była.
Planeta Azibongów? A, może tak. Obsydian. Obsydian, bloki slime'u. Będą w budowie. I co jeszcze?
Teraz się
I jaki... No co z tego?
Gracz PROSIACZ.
Proszaczek!
Nie ma tutaj, co wtedy oglądaliśmy.
Kordianadam mówi sorry, może później okej. Kordianadam mówi. PROS. Kordianadam mówi.
Więc widzowie, będziemy oglądali.
Gracz PROSIACZEK 5704 opuścił grę.
Maczunera, o.
Pogoda na Wojanowicach. Aż chciałoby się coś zrobić, więc moi drodzy, doszedłem do wniosku, że dzisiaj robimy...
Czemu on ma tęczowy domek?
LGBT.
Czekaj. Ja sobie skopiuję. Czyli jeszcze dwa obserwery. No po prostu obserwery. Czekajcie, jak zrobimy windę, to wam pokażemy. Skończyłem. Zaraz tu Michał będzie. No więc no.
Zaprosić. No dobra. I pojedziemy tam na sam szczyt i zrobimy bazin. Nie.
Planeta Bogów.
No. Planeta bogów. Tylko żebym przez przypadek tego tu nie kliknął.
Gracz ROGER 6.
I nic nie klikaj, okej?
Mhm.
Teleportuj. Kto? Rogerowy, gdzie? Adam. Nic nie klikaj.
Teleportowano ROGER 672 706 do Kordianadam.
Dobra. Chodź.
Czekaj, ja sobie koordynaty napisałem, żebyś mógł pokazać widzom.
A, no i...
Jasne.
Blub. Ha!
I to ja patrzę się na was.
Nie możesz się oderwać? No. Za ciężko ci?
Zrób to koblem.
Patrz. No i teraz kliknij.
Poczekaj, przesuń się. Może takie coś, że... <laughs> Dobra,
A no to wiem co. Czy poradzi sobie, tak? Nie. Czemu nie jedziesz, imbecylu?
Dobra, zostaw to i lecimy po prostu na górę.
<laughs> Lecimy.
Zrobimy windę wodną.
Nie. Zrobimy rusztowanie.
Okej. Okay. Niedaleko już.
I jesteśmy. Nad chmurami.
Czekaj, no to teraz ja tutaj to zniszczę.
Czemu?
Zamienię to na rusztowania.
Nie!
Okej.
Mamy mieć obok rusztowania. Przesuń się.
Czekaj, już to naprawiam.
Imbecylu. Ale ja tu już... No dobra. Rób sobie co tam chcesz.
Dobra, już, wyżej nie.
No i teraz...
Dirt.
Anna, no to musi być planeta.
Blok trawy.
Blok trawy. Ale jest to brzydka trawa.
No jest ładne.
O! Jak zrobimy taką platformę, to wam pokażę.
Się tutaj nie działo.
Słuchajcie, muszę odcinek, ale to wrzucę.